Salto. Kochani, prezenty, świąteczny czas. Przyszły do nas takie paki z Temu, mnóstwo gadżetów dla psiaków i też dla ludziów. I będzie też konkurs dla Was. Część rzeczy jest też tutaj zamówiona dla Was, także już Wam pokazujemy, co super tutaj mamy. Tu jest Saltek tyle super rzeczy, że Ty sobie nie wyobrażasz. Na, na, na. Super. Dobra, ale się jaram. Ale się jaram, a Ty? Co my tutaj mamy? Ale fajne. <laughs> To jest dla Ciebie na przykład. Którą chcesz? Bo jedna jest na konkurs, a druga jest dla Ciebie. Którą chcesz? Pokaż. Zielona. Dobra, bo Ty jesteś Zieliński, tak? Proszę bardzo, catch. Druga, kochani, jest do wygrania dla Was. To jest taki sztos, ale to potrzebuję do tego pompki i zaraz Wam pokażę. Taką też możecie wygrać. Kochani, kot, zaraz Wam pokażę, jak się prezentuje, ale jestem w ogóle w totalnym jakby szoku i podziwie, że wiecie, to jest tak sprasowane i jest też, to jest też genialne, ale zaraz Wam pokażę, jak mi Saltek pozwoli pokazać. Nie wiem, czy widzicie, ale na naszej choince brakuje czubka. I właśnie to jest też taka jedna z rzeczy, którą zamówiłam na Temu, także będzie pięknie. Pięknie będzie. A teraz będziemy otwierać. Co tutaj jest? Ja nie pamiętam. O, o, o. Jaki cudowny. Czy ty to widzisz? Zobaczcie, jaki cool. Ale to nie jest dla piesków. Słuchajcie, to jest moim zdaniem też top of the top. To są takie chusteczki mikro, które będę nosić w nerce i wystarczy je namoczyć wodą i będzie można wytrzeć psa. Uważam, że to jest totalny sztos. Jest fajny? Tak jest fajny kosmita? Haha. <laughs> A, no, dawaj to. Dawaj go. <laughs> To jest dla Natalki akurat. To jest dla Natalki. Zobacz. Zobacz, jakie Natalka ma. Taka super piękna bluza. Świąteczny vibe. Piękna. Do mojej świątecznej aranżacji. Tak? No. I jeszcze mamy tutaj jedną pakę. Jeszcze paka, ekscytacja. Nawet nie wiecie, jaką mam frajdę, że w końcu też jest coś dla nas. Nie patrz tak z zazdrością, bo dla ciebie też są rzeczy. Zobaczcie, to mamy dla Sebusia. To jest dla Sebusia. Damy Sebusiowi za chwilę, tak? Zobaczymy, jak w tym wygląda. Uuu, to jest dla mnie, słuchajcie, to jest szczota do czyszczenia yy, kanapy z twojej sierści. Także pokażę Wam, jak działa.
Widziałam to wiele razy w internecie, ale nie jest to moje najulubieńsze urządzenie. O, to też jest bardziej dla mnie takie cute nożyki, którymi się też z Wami podzielę. Jest też super taka pianka na odciśnięcie łapki. Daj łapkę. Łapka. Tak, będziemy odciskiwać łapkę. To jest moja czapka. Te coś, co Wam mega polecam, to takie zamknięcia do puszek. Pokażę Wam, jak to zastosować, bo to jest naprawdę super ekstra fajna sprawa, żeby jedzonko nie wysychało. O, opaski na głowę, żeby mi nie było zimno, jak chodzę z Tobą na spacery. Zobaczcie, trzy kolory za kilka złotych, naprawdę to jest sztos. Ale to było dobre. To jest dobre. Słuchajcie, to jest w ogóle wynalazek wszechświata. Tym możemy, słuchajcie, zamykać e, te plastikowe torebki e, z jedzonkiem dla psiaków. To jest w ogóle super ekstra, w ogóle sztos. W ogóle genialne, kto to wymyślił, serio. O, to też jest y, do prania, zbieraczka sierści. Będziemy testować, jak działa. Takie sweet bryloczki. Klamra pieska. A to jest, słuchajcie, two in one, żeby mi się łatwiej myło głowę, ale żebyśmy mogli też pieseczka myć. Oj, udaję, że nie patrzy. To już ps, woda, ps, ps, woda. Fajne, to jest do kranu, słuchajcie. Dużo łatwiej, wydaje mi się, z taką wyjściówką ogarnąć mycie. I co tu jeszcze, co tu jeszcze, co tu jeszcze? O wow. No słuchajcie, miałam takiego muda na tego balonowego psa, że będzie neon. Piu, piu. Imprezka będzie. Imprezkę zrobimy. Imprezkę. Imprezkę.
Ale super. Ale najcudowniejsze, pokażę Wam je. Zobaczcie, to są takie mikropieski. Widzicie ich. Takie mikropieski, pokażę Wam na uszach. Jeszcze dwie ostatnie rzeczy. Taka szczota do mycia pieska, to jeszcze odnośnie kąpieli. Do kąpania. Ono. <laughs> Do kąpania. To słuchajcie, przyczepiamy na tył obudowy od telefonu i możemy to przyczepić do każdej szyby i do każdej przestrzeni, żeby nagrywać e, filmiki, selfiaczki i w ogóle. <laughs> Ale miałam, ale miałam mood zamawiając to, słuchajcie, bo uwaga, to są leginsy świąteczne. Leginsy. Ale poleciałam. No dobra, będę nosić w świątecznym tym klimacie takie leginsy. <laughs>